Panowie, proszę opuścić salę rozpraw.
Idzie. Rozprawę poprowadzi sędzia Anna Maria Wesołowska.
Macie echo? Tutaj jest echo jak coś.
Panowie, proszę opuścić salę rozpraw. Proszę Państwa, w tej sytuacji zarządzam przerwę w rozprawie. O kolejnym terminie zostaną Państwo powiadomieni.
Tacy jesteśmy kurwa mądrzy, to możemy to załatwić. To dawajcie tego psa teraz kurwa, trójkę. To jest dojebane?
Moim zdaniem tak.
To jest dojebane.
Moim zdaniem tak.
Sędzia Anna Maria Wesołowska.
Proszę wstać, sąd idzie. Rozprawę poprowadzi sędzia Anna Maria Wesołowska.
Otwieram rozprawę przed sądem rejonowym. Będzie rozpoznana sprawa Pan prokurator?
Denisa Załęckiego.
Witam wszystkich serdecznie.
<laughs> Ej, ten Herman naprawdę dobrze montuje, nie? On zrobił też rozprawę moją z Wardęgą. Ciężko mi się to oglądało, bo tam byłem tak zderżnięty.
Wychodzę, robię robotę, bomba na banie, kończymy balet i pójdzie Alberto, tak jak się zapowiadał, nie?
Nie, kurwa.
Proszę, aby pan oskarżony wstał. Proszę powiedzieć, jak się pan nazywa, ile pan ma lat, czym się pan zajmuje.
Siema, Denis Załęcki jestem, mam 27 lat, z wykształcenia tępiciel kurestwa.
Proszę usiąść. Otwieram przewód sądowy, udzielam głosu panu prokuratorowi.
Czemu ty mnie, Herman, ładujesz z tym, kurwa, fiutem ciągle do tej ostatniej ławki? Kurwa, tego nie mogę zrozumieć. Proszę mnie tam nie wrzucać.
No to kurwa jedziemy.
Panie oskarżony, co to za pozycja? Proszę wyjąć ręce z kieszeni. W takim razie słuchamy.
Dużo chciałem powiedzieć. Jak powiem coś
Bo chcesz szukać kogoś do pracy? Nie, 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 teraz nie mam. Dzięki zamianę za donata. Teraz nie mam wakatów.
na temat,
Zrób coś na wzór Jerry Springer Show, tak chcę zrobić właśnie.
co on robi. Ja ci powiem to poza kamerami, to sobie, kurwa, może wstrzymamy i ja ci powiem, powiesz mi, czy to nie jest mocne.
Na co ten, na co to, na co tamto, co ty pierdolisz? Weź się, weź, kurwa, zresetuj ten mózg, facet.
Nie rozumiesz tego, co się do ciebie mówi? Kurwa, to. A ty właśnie, a ty za głupi jest.
I zacznij normalnie żyć, kurwa.
Ja żyję normalnie. To ty nie żyjesz normalnie. Przed chwilą powiedziałeś, wziąłeś słowa z największego frajera we Freakfightach Marconia. Mówisz, że ja kurwa nie chciałem 10 koła dać za Instagrama. Kurwa. Skąd ty bierzesz, co ty kurwa, słuchasz jakiś frajer?
To było na Twitcie, na Twitcie.
Słucham?
To było na Twitcie.
A, ale to pisane było przez Marconia.
No w chuju wszystko to było.
No to takie głupoty powielasz, takie farmazony.
A co, fury nie sprzedajesz?
Sprzedaję.
No i wszystko.
Kurwa, ale kupuję nową, lepszą, kurwa, no człowieku, ty chcesz kupić?
Kurwa ty, bo wystawiłem na Otomoto, później było 30 takich samych ogłoszeń, bo ludzie kurwa sobie się w dupa.
Też handluję autami, wiem jak to jest, no.
No to o co ci chodzi, że sprzedaję auto?
Gówno, kurwa.
A masz jakiś chociaż samochód kurwa za 5 koła? No nawet nie masz kurwa, zapierdalasz tramwajem, łbie jebany.
Nie mam prawka, byku.
No to bo jesteś za głupi na prawku, że zdać, chłopie, no kurwa.
Nie, po prostu straciłem.
No nie, bo jesteś upośledzony.
Ponoszę konsekwencje teraz.
Co sądzicie ogólnie o tej sytuacji Labrygi z tym prawem jazdy? On już o tym opowiadał, no popełnił błąd, nie? Jutro go będziemy mogli jeszcze przeorać trochę, bo będzie na streamie.
Właśnie, bo nie ma...
Nie ma echa, to jest w tym, to jest w filmiku tak. Albo może być troszeczkę ten, troszeczkę... Czekajcie.
Właśnie, bo nie
Nie ma echa, to jest...
ma
Co sądzicie ogólnie o tej sytuacji Labrygi z tym? No jest małe echo, ale to już ten... Damy sobie radę z tym. Co tam trzepaku słychać? Siema Medi. A dobrze.
prawa jazdy.
No bo jesteś kretynem, kurwa i tyle.
No nie powiedział, że kretyn, bardziej nieuważną osobą.
No nie, no kretynem, no kto wsiada po alkoholu, kurwa ten.
Nie, nieuważną osobą. Ale ja nie byłem świadomy, że byłem pod wpływem alkoholu.
Ale no bo jesteś za głupi na tą świadomość, kumasz o co chodzi?
Nie byłem świadomy, że byłem pod wpływem alkoholu.
Jesteś za głupi na taką świadomość. Osoba mądra, inteligentna zrozumie, że po imprezie, po after...
Była u mnie rodzina dzień wcześniej. 24 godziny minęło.
Ło.
To co, nie wytrzeźwiałbyś?
Zależy, kurwa, zależy co w siebie wjebałeś, idioto.
Od czego zależy? Co miałem z siebie wjebać, kurwa?
A chuj mnie to interesuje, kurwa.
To na chuj się pytasz.
Bo kurwa mogę.
Z siebie się kolega śmieje, kurwa, nawet.
Z siebie się każdy śmieje, to ty jesteś chory psychicznie, człowieku, niedźwiedziu jebany.
Naprawdę.
Meduza, co u ciebie teraz tam słychać?
Mogę być chory psychicznie i co to takiego?
No nic, no mówię, że cię chory psychicznie, idź się lecz, kurwa.
Mogę być, no i co to takiego?
Idź się lecz.
No, ale ja nie chcę się leczyć, bo mnie zajebiście. Wiesz, o co chodzi?
Jesteś nikim, kurwa, jesteś nikim i niczym.
Jestem kimś. Jestem człowiekiem.
Kim, kurwa? Nie jesteś człowiekiem.
Jestem.
Nie.
Ale wystarczy już tej dyskusji.
Lala Brygi nowa ksywa, ułomek. Ułomek. Dzięki.
Ja pierdolę.
Labryga, ułomek.
I świadka poprosimy na salę. Pouczam pana, że może
A co o Knaziu, bo ja nie w temacie. Bo Knaziu gadał o tym pendrive i tu ludzie się zapytali o filmik i mówię, że żeśmy tam trochę podpierdalali. I że pokój dalej spał Wardęga. I mówię, że może nie chciałbyś, żebym gadał o tej sytuacji.
pan zadawać pytania świadkom i wypowiadać się co do każdego przeprowadzonego dowodu. Jest pan spokrewniony, spowinowacony z oskarżonym?
No a co ty, co to w ogóle takie, kurwa? Co za sugestie?
Żadne sugestie. Spytałam tylko, czy coś pana łączy z oskarżonym Denisem Załęckim.
Wiesz co, nie chcę się na ten temat wypowiadać. To są moje wspomnienia, a ja zostawię to dla siebie.
Rozumiem, że w zasadach Gita nie można mówić prawdy w sądzie.
Ale...
<laughs> Meduza napisał, ja mam wyjebane. No to tam jakiś trójkącik strzeliliśmy i tyle.
To nie jest nic dojebane być tutaj.
Moim zdaniem tak.
To kurwa.
To jest dojebane?
Moim zdaniem tak.
To jest dojebane.
Moim zdaniem tak.
Dobra, zgłaszam sprzeciw, kurwa.
Do ciebie, a ty wyglądasz
Co tam mówisz?
Do you speak English?
Co tam Jak?
Do you speak English?
Ale ty masz tylko w głowie, ty nie masz mózgu, ty jesteś dzieckiem w głowie jeszcze, Labryga.
How are you?
I'm fine, thanks. And you?
Ja nie potrafię.
No to jak chuj
No, ale ja się ciebie pytam, bo ja to... Dawaj jakieś kurwa zdanie.
No ale co, Ale z tobą mam rozmawiać, jak ty nie umiesz kurwa angielskiego?
No jakie zdanie? Ale to przedstaw się, kurwa.
Proszę o spokój.
A nagle mówisz, spokojnie panowie, kurwa.
Czy są jeszcze pytania?
Ale ja mam w chuju go.
Pan prokurator się chyba troszeczkę zagalopował.
Nie, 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 nie. Już, a już przestań pierdolić też. Nie, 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 nie.
Panie prokuratorze, uchylam to pytanie.
Bo kontroluj słowa, kurwa.
Jak wejdziesz-
Bo widzę, że ty kurwa nie widzisz, z kim ty rozmawiasz, kurwa.
Wardęga tak, Wardęga tam spał po prostu <laughs> obok, ale on chyba może nawet nie słyszał tego.
Kurwa.
Weź mi
<laughs> Trójkąt tak, trzech chłopów. Trójkąt trzech chłopów.
To zdejmij, bo to rozpierdolę go zaraz.
Proszę o policjanta na salę numer 3.
Ja pierdolę.
Kurwa, ty już się przestraszy, ty.
Ale kogo? Kurwa. O Jezu.
Ja pierdolę. <laughs> Kurwa. Nie no, proszę cię, nie.
No wiesz, no raz mówicie, że z tym środowiskiem tutaj się zachowujecie, jakbyśmy w więzieniu siedzieli. Chcecie mnie w trójkę kurwa bić? Zaraz jakiś telefon ze studia.
Nie,
Nie, to była taka
Ej, ale to też było pojebane z tym biciem Halmana i wyobraźcie sobie, co mógł czuć Piotr Halman. Jak nagle <laughs> był tekst, kurwa, dawaj, rozpierdalamy go w trzech. I rozkminkę skończymy na pudle. To są pojeby, nie?
Propozycja z mojej strony. No, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dziękuję, proszę usiąść. Proszę poprosić kolejnego świadka.
Widzowie, tyle tych afer, że schudłem dychę.
Zostaniesz przesłuchany w charakterze świadka, ale myślę, że
Nienawidzę tego. W sensie, kurwa, nienawidzę tych renderów wyciętego mnie. Z tych, kurwa, z tego filmiku.
będziesz czuł się bezpiecznie, jak będziesz
<laughs> Zawsze jestem zmielony, kurwa, tym obrazem, kurwa, takiego przegrywa jebanego.
przesłuchany w charakterze świadka.
Przegryw, kurwa, w chuj tutaj. I w tej głowie co było. Wiecie, co ja miałem wtedy w głowie? To już jest koniec, widzowie. Już nic nie będzie.
Ale myślę, że będziesz czuł się bezpiecznie, jak będzie pani psycholog.
Pa.
Pouczam pana obowiązku mówienia prawdy.
To już jest, widzowie, koniec. To już jest koniec. 18-latek podrywał małolatę. 11 lat temu. Koniec.
<laughs> Ja miałem w głowie tak, ty, ja jestem Mariusz, nie? Naprawdę.
Mówienia prawdy.
<laughs> Ja wtedy miałem tak w głowie, bo mnie to tak wszystko wyjebało i zgniotło.
Będziesz czuł się bezpiecznie, jak będzie pani psycholog. Pouczam pana
I jeszcze łysi dzwonią z Fejmu i mówią tak. Nie, ty musisz sprzedać udziały, Michał. To jest już koniec. <laughs> Ja w łóżku dziękuję, Fame.
obowiązku mówienia prawdy, składanie fałszywych zeznań jest karalne. Co pan wie w tej sprawie?
Załęcki najpierw okłamał
Dzięki, Fame, na zawsze w sercu.
mnie, że Madzia pisała do niego pierwsza, a jak mleko się wylało, to był otwarty, żeby zrobić walkę on i jego kobieta kontra ja i Madzia.
Ale słyszał pan, co mówi oskarżony, że to pan pierwszy go zaatakował.
Zrobił z siebie ofiarę. Zrobił z siebie taką ofiarę, że on chciał wyjaśnić, bo on był moim dobrym przyjacielem, kolegą i tak dalej.
60. To jest dziwne w chuj i moim zdaniem jest to dojebane.
Michał, słuchaj, jechałeś mi z Załęckiego w wiadomościach prywatnych na mnie?
Dacie mi wodę? W tym, dzwoniliśmy do siebie.
Dzwoniliście, jak dzwoniliście do siebie, wyzywałeś mnie, cisnąłeś mnie?
No właśnie, a ja to mów, kurwa, chłopie. Dobra, słuchaj, jechałeś z Labrygą do mnie dzwoniąc, czy nie?
To jest śmieszne, widzowie, bo powiedziałem na Labrygę w trakcie rozmowy o nim z Załęckim, że byłaby fajna walka pomiędzy Denisem
Kryminopedia, robisz dziś pokój? A którą mamy godzinę? 23:42? Może odpaliłbym jeszcze po streamie.
Labrygą a Denisem Załęckim i
Kiedy odcinek bandy? Jutro. Godzina 16. A przynajmniej postaram się na 16, ale to już jest zmontowane. O, ale mnie zsiekło.
skwitowałem Labrygę, że zachowywał się jak troglodyta. I mogę spokojnie Labrydze powiedzieć to w twarz, że to był dziwny wywiad i że miałem prawo sądzić, że przesadził
Ta sama kurtka, co jest z tą włodarzu? No kurwa. Bieda piszczy, mordo. Teraz tylko w jednej kurtce będę siedział.
ze sterydami, z trembolonem albo z jakimś innym gównem. I uważam, żeby się na mnie nie obraził.
Żeby twoje słowa nie poszły na marne. To po co wpierdalasz to osoby trzeciej i kurwa, wiesz, kompromitujesz tutaj gościa, który rzekomo nic nie mówił na mnie? Po co to robisz?
Okej, nic nie mówił. To jest zajebiście.
A po co to robisz?
Nic nie mówił. Jest okej. Mówię, że jesteś zajebisty.
Dobrze, to przejdźmy teraz do tego,
Że zarówno pan oskarżony, jak i świadek Boxdel posiadacie różne wersje wydarzeń co do rozmów ze sobą na telefonie. Może jakoś to oskarżony wytłumaczyć?
A, okej, już ci pokazuję. Pewnie.
Masz to nagranie ze sobą?
A, to już ci pokażę
Ty serio masz problemy z mocnymi używkami, tak jak to Wardęga przedstawia, czy nie? Nie. W sensie miałem kiedyś mocne, nie? Teraz nie. No chyba nie wyglądam jak kurwa. Jak przy protokole Olbrzym.
początek.
A możesz podać?
Wrócą.
Gdzie jest ten box?
Marcin.
To nie obchodzi mnie, kto napisał pierwszy.
Czekaj, no dobrze.
Chodzi o to, co pisał Denis człowiek, który mówi, że ma żelazne zasady.
5:01. I patrz, nie było kontaktu i patrz. 16:01. Sam do mnie dzwonił, widzisz?
Jednak nie wydaje mi się, żeby 60.
Zwariował typ, centralnie, nie? To jest śmieszne ze strony Załęckiego, że on tam gdzieś tam kurwa odryguje i wykonuje takie ruchy.
I to jeszcze na cześć, bo kurwa.
Co było dalej?
Nagrałem wiadomości, że to, to, to na aplikacji też. Także na te wiadomości już teraz wiedziałem, że nie można usuwać z aplikacji, jak to się zawsze robi, tylko sobie też screenowałem, żeby było, że pisałem. Jest tych wiadomości w chuj, jak mi się chce.
Panie oskarżony, ja za bardzo nie wiem, jak ja mam panu w to uwierzyć.
A ja w chuju mam, czy ktoś mi uwierzy.
Ale proszę o spokój.
A swoją drogą tu nie chodzi o to, kto co pisał i kiedy, tylko o sam fakt, że zrobiłeś to ziomalowi.
No dobrze, to jak odniesie się pan do filmu? Proszę o odtworzenie dowodu numer 1.
To jest zajebiście zrobione, że on się obraca.
I szalony reporter sobie wie, czego lubisz, ich smaruje dupę cebulą, bo się szykuje na niego, ja ogólnie go nie lubię, dla mnie to jest zwykła pała, zwykła pała, bez honoru, bez godności, zwykły frajer z puką, który się k***a pruje do ludzi i tyle, nie? Dziękuję.
Jak mamy wierzyć w jakiekolwiek pana słowa? Nie potrafi pan być szczery nawet sam ze sobą?
Staram się.
No.
Ale mi to nie wychodzi, no i co?
Chciałby pan coś jeszcze dodać?
Denis Pomawiacz Załęcki. W głębi duszy wcale nie jesteś żadnym prawilniakiem, tylko konfiturką, jedną konfiturką.
Benek.
Jesteś konfidencikiem, sześćdziesiąteczką, skarżypytą, pomawiaczem.
Mówię ci, Boxdel, będziesz mnie wkurwiał, czy teraz szalonego i będziesz na to odpowiadał, to ci k***a, skończę tym jednym, tym co powiem i tyle, i tyle, będziesz się musiał zawinąć z internetu.
Ale nie udzieliłam panu głosu.
Słuchaj, co do Boxdela, to on, z tego co mi mówiłeś, to te głosówki, które... A w ogóle jeszcze wracając do Magdy, bo ona puściła jakąś tam głosówkę w tej wannie siedząc, że...
Nikt pana nie pytał o zdanie. Bardzo proszę, panie prokuratorze, jakieś wnioski?
Tak szczerze, to ja już powiedziałem, dobra chuj, mam wyjebane, już róbcie co chcecie. To jest dla mnie to zabawne, to jest w ogóle człowiek cyrk jak dla mnie, no i tyle, no.
Dziękuję. Proszę usiąść. Wyrok zostanie ogłoszony po naradzie.
Chodź, wjedziemy na pudło teraz. Rozpierdalamy psa w trzech i wjeżdżamy na pudło.
Dobra, ale kurwa, ej,
Chodź,
Ej, co pierdolisz?
spokojnie.
Proszę wstać, sąd
Lubię ten humor, naprawdę. Dostałem ostatnio flagę na kanale i w chuj spadły wyświetlenia. Flaga zasłużona. Czy da się tego odbić, czy ruszyć może się dopiero po wygaśnięciu? Jak zasłużona, to ciężko będzie coś z tym zrobić, ale będziesz musiał po prostu robić. Tak jak robisz. Nie wiem, jak jest z algorytmem po fladze.
idzie.
Słyszałem, że spadają zasięgi, ale to nie jest w pełni potwierdzone.
Wyrok w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej.
Prokuratura umarza wyrok już, kurwa. I tyle.
Boxdel, gdybyś nie był Hanysem, to byłbyś może i spoko, ale co zrobić? Powodzenia się nie wybiera. Hopie, a co ty mi tu kurwa godosz? Ja jest Ślązok z krwi i kości. Ty sam mi kurwa nie ciśnij w Hanysów, bo jest za nimi całym sercem. Więc wydupiej stąd. <laughs>
W pana obronie stanął nie tylko obrońca, ale nawet urząd prokuratorski.
To było, kurwa, nieplanowane!
Zastanów się, jak chcesz żyć. Jak sala rozpraw wygląda, już wiesz. Mam nadzieję, że wyciągniesz z tego wnioski. To wszystko w tej sprawie. Dziękuję państwu.
Fajne. Co sądzisz o Bagiem i Dress Code? On się tam rozwija. Teraz w ogóle jest ten. Na topie jest ta laska.